Od roku 2018 służby w Nowym Delhi wykorzystują technologię FRT do szukania zaginionych dzieci. W ciągu zaledwie 4 dni algorytmowi udało się zidentyfikować prawie 3000 z nich.
To put this into perspective, between 2012 and 2017, more than 240,000 children were reported missing, thousands of which end up in government-run institutions.
Między rokiem 2012 a 2017 zgłoszono zaginięcia ponad 240 tysięcy dzieci. Z tak tragiczną sytuacją nie sposób sobie poradzić bez pomocy nowoczesnych technologii.
It's a tragic situation, and one that may be virtually impossible to tackle without using technology.
Program rozpoznawania twarzy przyczynił się też do poprawy bezpieczeństwa na granicach i przeciwdziałaniu handlowi ludźmi. Wszystkie te przykłady nie są jednak pocieszeniem dla takich osób jak Robert Williams. Gdy policja pokazała mu zdjęcia z kamer, zapytał, czy według nich wszyscy czarni wyglądają tak samo.
Williams claims that when police showed him the photos of the culprit, he asked the detectives whether all black people look the same to him. The obvious implication being that the racial bias might not just be in the algorithm.
Uprzedzenia rasowe są nie tylko w algorytmach, lecz całym wymiarze sprawiedliwości. Podczas rozprawy policjanci przyznali, że komputer mógł błędnie rozpoznać sprawcę.
The judge immediately dismisses the charges and has some very harsh words for the detectives involved in the case.
Sędzia oddalił zarzuty wobec Williamsa i udzielił reprymendy policjantom prowadzącym sprawę.
The police never asked Williams any questions before arresting him.
Przed aresztowaniem policja nie zadała Williamsowi żadnych pytań, nie sprawdzili nawet, czy ma alibi.
They didn't even bother to check if he might have an alibi. That's pretty lazy police work.
Brak weryfikacji poprawności algorytmów to kolejny problem systemu.
It's been found that cops blindly trust facial recognition technology versus following standard investigatory procedure.
Policjanci ślepo zaufali technologii, zamiast przeprowadzić rzetelne dochodzenie. W efekcie doszło do aresztowania niewinnego człowieka.
This has led to false arrests and false identification of people that are suspected of crimes.
W sektorze prywatnym firmy marketingowe i handlowe wykorzystują technologię FRT do zwiększania zysków.
Every day, millions of people upload images and videos to various social media platforms.
Każdego dnia miliony ludzi publikują w mediach społecznościowych zdjęcia i nagrania, nie zdając sobie sprawy, że te materiały mogą zostać wykorzystane do różnych celów, w tym do analizy FRT.
But what they might not realize is that businesses may be illegally accessing these images and running them through facial recognition technology without their consent.
Many employers are using this technology to vet potential applicants to see whether they have dubious lifestyles.
Wielu pracodawców wykorzystuje tę technologię do prześwietlania potencjalnych kandydatów. Co zaskakujące, prawo nie zakazuje ani w żaden sposób nie reguluje wykorzystywania FRT przez firmy prywatne. Na szczęście niebawem ma się to zmienić. W roku 2019 amerykański Kongres przegłosował ustawę, która obliguje firmy do uzyskiwania wyraźnej zgody użytkowników na zbieranie danych FRT.